Mercedes S-Klasa z 2019 roku. Silnik 3.0 dieselek. Jest to wersja long z przebiegiem 98 tysięcy kilometrów. Salon Polska, jestem pierwszym właścicielem od nowości. Samochód bezwypadkowy, jak widać, utrzymany w stanie perfekcyjnym. Obejdziemy go na szybko z każdej strony. Krótki filmik. Jeżeli ktoś chętny, zapraszam. Informacje 692 632 103. Jest to sprzedaż prywatna, na umowa kupna sprzedaży, ewentualnie faktura VAT marża. Pokażemy go w środku jeszcze.
To znaczy tak niewiele, zawołamy przez okno, gdzie są nasi przyjaciele i tak nie było ich, nie przyjdą i tak. Tak, mamy siebie, nagły brak, gdziekolwiek. Spadam z tobą gdziekolwiek. To takie proste, tak wpadać wieczorami, żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, bo żadne z nas nie umie w nią grać. To takie proste, tak wpadać wieczorami, żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, bo żadne z nas nie umie w nią grać. Za progiem chłonie nas miasto, tu mnie wciąga tak jak kiedyś wygląd.